Siemanko, Polski Artysta z tej strony, a to jest pierwszy odcinek z serii na kanale, gdzie nauczymy się korzystać z potężnego programu, jakim jest Unreal Engine 5 i będziemy go używać do tworzenia realistycznych filmów 3D z animacjami. No i żeby w ogóle zacząć, no to tak naprawdę musimy ten nasz program sobie pobrać i żeby to zrobić, to u góry w przeglądarkę możecie po prostu wpisać Epic Games, klikamy w pierwszy link i jesteśmy na głównej stronie producenta. Epic Games jest to launcher, coś jak Steam, oczywiście też z grami i tak dalej, ale właśnie tam też znajduje się ten nasz program, więc możemy sobie tutaj tą strzałeczką w lewo wejść w zakładkę Unreal Engine, klikamy, rozwinie nam się i musimy kliknąć ten duży napis odkrywaj. Przeniesie nas na faktycznie główną stronę tego naszego programu, będzie bardzo ładny tutaj filmik, który też może byśmy sobie kiedyś stworzyli, czemu by nie. No i tak naprawdę możemy tutaj zjechać do dołu, poczytać sobie troszeczkę, zobaczyć, co tu jest w ogóle tworzone, jak to wygląda, co jest w ogóle możliwe. Polecam, jest naprawdę spoko, ale żeby w ogóle pobrać ten nasz program, no to klikamy po prostu w prawy górny róg na ten napis download i program już nam się tak naprawdę zaczyna pobierać. Ja sobie oczywiście to anuluję, bo mam już go zainstalowanego. Jeżeli chodzi o proces instalacji, to sobie odpuszczę nagrywanie tego, jest to naprawdę proste. Wydaje mi się, że klikniemy po prostu w nasz launcher dwa razy, zaczniemy instalowanie programu poprzez kliknięcie next, OK i tak dalej, i tak dalej. No i widzimy się już tak naprawdę w zainstalowanym programie. Dobra, jesteśmy w naszym launcherze Epic Games i tak naprawdę mamy tutaj kilka różnych sekcji. Wy prawdopodobnie nie będziecie jeszcze mieli żadnej wersji silnika, nie będziecie mieli projektów, jeżeli wcześniej nie pracowaliście na tym programie, ani w skarbcu nie będzie się za wiele znajdywać, poza tym, że będzie tutaj coś takiego jak Quixel Bridge. I teraz tak, po lewej stronie w naszym launcherze mamy sklep, bibliotekę i Unreal Engine, więc ta sekcja nas na razie tylko interesuje. I mamy możliwość dodania sobie wersji silnika. Ja ze względu na to, że wcześniej pracowałem na wersji 5.2.1, od niedawna pracowałem sobie na 5.3.1, to możemy sobie śmiało wskoczyć na tą 5.2.1, więc możemy wszyscy sobie spróbować teraz zainstalować nasz program poprzez kliknięcie w ten plusik obok napisu wersji silnika i tak naprawdę wybieramy wtedy opcję 5.2.1. W momencie, gdy już nam się pobierze ten program, postępy pobierania możemy zacząć śledzić po lewej stronie na dole w sekcji pobierane. I jak już nam się program pobierze, to możemy go śmiało sobie uruchomić, więc klikam w ten tutaj napis uruchom, który się znajduje przy wersji silnika i tak naprawdę musimy teraz zaczekać.
One eternity later.
No, dobra, w końcu się odpaliło, także kawka przywieziona i tak naprawdę możemy sobie zacząć od omówienia kilku ważnych kwestii, bo po lewej stronie mamy różne kafelki i pierwszy kafelek Recent Project, jak sama nazwa wskazuje, są to nasze ostatnie projekty, prawdopodobnie jeszcze tutaj nic nie będziemy mieli i mamy jeszcze kafelek Games, Film Video, Architecture i Automotive Production Design i Simulation. My z tych wszystkich kafelków będziemy oczywiście korzystali z tego trzeciego, czyli Film Video. Zastanawiacie się, jaka może być różnica.
Pomiędzy Games a na przykład Film Video. Różnica jest taka, że no nasz program to jest taka, bym powiedział, potężna maszyna, która ma w sobie dużo różnych ustawień na start i dużo różnych opcji i w momencie, gdy wybierzemy na przykład Games i wybierzemy sobie pusty projekt, to nie będzie on miał dostępnych niektórych funkcji, które będą dostępne na przykład dla Film Video. Nas interesuje ta sekcja, więc od niej sobie zaczynamy. Mamy tutaj oczywiście jeszcze dodatkowe różne opcje, ale wybieramy sobie blank, czyli pusty projekt. Bardzo ważna sprawa. Upewnijmy się tylko, czy mamy zaznaczony napis tutaj Starter Content, który możemy albo mieć odhaczony, albo nie. Na dole możemy sobie nazwać nasz projekt i wybrać jego lokalizację. Ja zostawię bazowo domyślną i nazwijmy sobie nasz projekt, załóżmy Unreal Engine poradnik. I klikamy Create. I teraz tak. Pierwsze odpalenie programu będzie mogło zająć naprawdę dłuższą chwilkę, bo wszystkie shadery różne muszą się załadować. U mnie na przykład jest ich 6,5 tysiąca. Polecam pójść sobie faktycznie po jakąś kawkę, może jakąś herbatę, bo spojrzymy dzisiaj na takie podstawy tego programu i to jest tylko pierwszy raz. Pierwszy raz w momencie, gdy odpalamy program, nowy projekt, to będą się musiały załadować te wszystkie shadery, co może faktycznie zająć chwilkę, więc zaraz wracam. Dobra, jesteśmy w naszej maszynie i kilka takich w sumie kwestii na start, jakie tak naprawdę w sumie te kwestie pozwolą nam tak naprawdę poruszać się po programie. Jest to, bym powiedział, w dosyć ciekawy sposób zrealizowane, bo jeżeli graliście w jakieś gry, no to możemy się poruszać po całej tak naprawdę naszej scenerii za pomocą prawego przycisku myszki. Trzymamy sobie prawy przycisk myszki i używamy WASD i możemy myszką się obracać i WASD się poruszać. Jest to moim zdaniem mega wygodne i jeżeli mimo wszystko ktoś by chciał mieć inaczej, można śmiało sobie wejść u góry w okienko Edit i na dole mamy Edit Preferences. I tak naprawdę po lewej stronie mamy coś takiego jak Keyboard Shortcuts i tutaj możemy sobie poustawiać na przykład różnego rodzaju skróty klawiszowe, które pozwoliłyby Wam się poruszać inaczej, gdybyście mimo wszystko chcieli. Można też używać samej myszki, na przykład za pomocą scrolla możemy się przybliżać lub oddalać, za pomocą lewego przycisku myszki możemy też jeździć tak jak w WASD, a za pomocą prawego przycisku myszki możemy się obracać. Ja ogólnie nie uważam tego za użyteczne i tak jakby wygodne, więc wolę używać prawego przycisku myszki razem z klawiszami WASD. Tak naprawdę omówimy sobie ten nasz interfejs, czyli zaczynając od prawej strony mamy mega dwa istotne okienka. Pierwszy z nich Outliner, czyli jest to tak naprawdę baza naszych plików. Wszystkie elementy, które są w naszej scenie, będą znajdowały się też na liście po prawej stronie. Możemy sobie przyjąć to na zasadzie warstw w Photoshopie na przykład, albo w jakimkolwiek innym programie graficznym. I tak naprawdę każda warstwa, no to jest oddzielny element, nie? Mamy tutaj na przykład podłogę, czyli floor, mamy na przykład light source, czyli to źródło światła, mamy też player start i tak dalej. Nie są te ikonki wszystkie nam na ten moment potrzebne, skupimy się tylko na jednej z nich, czyli na przykład na podłodze. Wybieram sobie teraz podłogę, możecie w nią kliknąć na tej liście, albo możecie sobie ją też wybrać z waszej sceny. I pod spodem zauważycie pewnie, że jest taki panel Details, czyli różnego rodzaju detale, dodatkowe ustawienia tak naprawdę naszego przedmiotu. I teraz jeżeli chcemy na przykład przesunąć tą podłogę, możemy użyć sobie do tego naszej osi X, czy też Y, czy Z. Możemy ją też obracać, możemy ją też skalować po jednej z tych trzech tak naprawdę osi. I w momencie, gdy sobie tutaj zjedziemy niżej, są dodatkowe różne jej ustawienia. Na ten moment nie będą one nas interesowały, do tego przejdziemy w innych już odcinkach. Dzisiaj skupimy się typowo na interfejsie i tak naprawdę możemy sobie, jeżeli na przykład mocno nam się powyginała ta podłoga, poprzesuwała się, gdzieś tam poznikała i tak dalej, oczywiście można spróbować sobie Ctrl Z, powinno jak najbardziej zadziałać, żeby cofnąć, albo można też użyć tutaj tych strzałeczek, które są po prawej stronie i nasza podłoga wróci do normy. Mamy też tak zwaną bibliotekę, lubię na to mówić biblioteka, bo w sumie tak jak w komputerze mamy wszystkie nasze foldery i tak dalej, to w bibliotece w Unreal Engine mamy na dole coś takiego jak Content Drawer, czyli właśnie tą bibliotekę. I tak naprawdę najwygodniej będzie Wam to zrozumieć w ten sposób, że jak na przykład odpalicie sobie mój komputer na Waszych <laughs> komputerach, to macie różne tam pliki, foldery na te wszystkie pliki i tak dalej. I tutaj jest dokładnie tak samo. Na ten moment mamy tylko starter content, mamy nasz level, czyli ten tutaj, który widzimy. No i tak naprawdę w tym naszym starter content możemy sobie na przykład w niego wskoczyć i zobaczycie, że są dodatkowe foldery, nie? I tak samo się tutaj to wyświetla po lewej stronie. Mamy all, content, starter content, czyli na przykład tak jak w większości komputerach stacjonarnych czy laptopach i tak dalej. Oczywiście nie sam <laughs> starter content, ale sam sposób poruszania się. Tak naprawdę możemy sobie ten content drawer odpalać albo tutaj w lewym dolnym rogu, albo możemy używać skrótu klawiszowego Ctrl Space. W momencie, gdy na przykład niechcący coś poruszamy, coś nam się poprzesuwa, tu nam wszystko poginie, będzie totalnie inaczej, w ogóle nie tak jak powinno być, to wszystko się zminimalizuje. Możemy sobie wszystko tak naprawdę przywrócić do normy poprzez kliknięcie tutaj u góry w Window i tak naprawdę szukamy wtedy takiego napisu Load Layout i mamy coś takiego jak Default Editor Layout. Jak sobie w niego klikniemy, wszystko wróci do normy i będzie spoko. Dobra, jeżeli chodzi o takie najważniejsze kwestie samego interfejsu, to tak naprawdę tyle. I jeżeli chodzi o tak naprawdę te przesuwanie, bo jak zauważyliście, no nie byłoby to pewnie wygodne, gdybyśmy przesuwali sobie tylko za pomocą tych osi, które są po prawej stronie w detalach.
Mamy coś takiego jak oś gizmo, która jest przeważnie na samym środku naszego obiektu i możemy sobie śmiało przesuwać też za te osie gizmo. Ale dobra, to może w sumie najpierw byśmy sobie wrzucili jakiś faktycznie przedmiot do tego naszego silnika, więc klikam Ctrl Space, żeby... O dobra, to sobie akurat byśmy troszeczkę może zmniejszyli. Kliknąłem sobie Ctrl Space i teraz wchodzimy tak w Starter Content i szukamy takiego folderu jak Props. W tym folderze Props mamy właśnie gotowe modele 3D, które są już oteksturowane w większości, właśnie dzięki temu naszemu Starter Content, które sobie zaznaczyliśmy przed uruchomieniem projektu. No i dobra, weźmy sobie na przykład krzesło, niech będzie. Wystarczy przeciągnąć, to jest dosłownie tak proste, że przeciągamy sobie z naszego folderu do naszej sceny na przykład. Jeżeli chcemy coś usunąć, klawisz delete i po problemie, nie? Dobra, mamy nasze krzesełko i właśnie, wybieram teraz te krzesełko, oczywiście mógłbym je przesuwać tutaj, ale możemy właśnie użyć też tej osi gizmo. Mogę to przesuwać po każdej z tych osi i tak naprawdę jeżeli byśmy na przykład chcieli przesunąć po dwóch naraz, to zobaczcie, że one się wtedy dwie też podświetlają i mogę tylko w tę stronę przesuwać. Mogę też na przykład góra i lewo, prawo, nie? Na przykład sobie przesuwać góra, dół, lewo, prawo. Jeżeli bym chciał po każdej z nich, to musielibyśmy chwycić za tą kuleczkę, która jest w środku i tak naprawdę możemy przesuwać po wszystkich stronach. Jeżeli chodzi o na przykład obracanie, bo też można obracać takie krzesło. U góry jest tutaj panel naszych takich różnych opcji. Mamy Select Objects, czyli Q, mamy właśnie przesuwanie, czyli W, mamy obracanie, czyli R jak Rotate. I zobaczcie, że też nasza oś gizmo zupełnie inaczej wygląda. Możemy obracać krzesełko pod każdym z tych trzech osi tak naprawdę. Niestety nie da rady tak jakby obracać po dwóch naraz, nie? Bo tutaj no jeżeli chodzi o obrót, to możemy go wykonywać w jedną stronę na bieżąco. I mamy też coś takiego jak scale, czyli S i tutaj już możemy znowu skalować sobie na przykład po dwóch osiach naszej tutaj gizmo. I tak naprawdę możemy to rozciągać. Możemy też skalować po wszystkich osiach, co jest takie, no bym powiedział, najbezpieczniejsze, bo wtedy wszystko będzie wyglądało bardziej naturalnie, nie? No oczywiście takie turbo małe krzesło i tak nie będzie wyglądało naturalnie, no dosyć to już bardziej jakiś leżak. Dobra, ale zrobimy sobie tak, że ja sobie to znowu bym powiększył. I teraz, jak zauważycie pewnie, to ma to swoje też właśnie te skróty klawiszowe, tak jak wcześniej możecie je ustawić, gdybyście chcieli mieć inaczej, to Edit, Editor Preferences i Keyboard Shortcuts, tak? Tutaj to, co wcześniej było. I tak naprawdę zauważycie, że jak będziemy przesuwali na przykład te krzesło, to one się tak jakby snapuje, jest przyciągane do naszej tutaj podłogi, załóżmy, nie? A to dlatego, że tutaj po prawej stronie mamy właśnie ilość tego grida snapa, czyli przyciągania do tej naszej siatki. Możemy sobie ją zwiększyć albo zmniejszyć. Jak na przykład weźmiemy sobie na 1000 i się troszeczkę oddalimy, to zobaczycie, że żeby przesunąć, to muszę no mega daleko i moje krzesło jest już tam. Więc ja sobie je wrócę i na przykład możemy je zmniejszyć na 1. I przybliżmy się trochę, żeby zobaczyć. Będzie się teraz tak jakby bardzo nisko snapowało, czyli tak no delikatnie, jakby praktycznie swobodnie możemy tym przesuwać, ale żeby całkiem swobodnie można było przesuwać i żeby tego przyciągania nie było, to możemy sobie wyłączyć tą siatkę. I teraz tak naprawdę w ogóle nie ma przyciągania, możemy sobie płynnie nasze krzesełko delikatnie nawet przesunąć do dołu, żeby ładnie nam się na podłodze osadziło. Możemy sobie to sprawdzić, czy leży, no faktycznie leży, jest super. Jeżeli chodzi o rotację, czyli pod R, mamy dokładnie to samo. Zauważcie, że teraz się obraca o 10 stopni na przykład i to jest mega przydatne w momencie, gdy chcemy na przykład coś obrócić o 90 stopni albo 180, nie? Możemy sobie te stopnie też oczywiście dostosowywać o konkretną ilość, albo możemy to wyłączyć i dosłownie delikatnie na przykład o, nie wiem, 1,5 stopnia sobie coś przesunąć, nie? Czy tam 1,75. Możemy tak samo to zastosować do skalowania. Możemy to wyłączyć, możemy sobie to oczywiście też zmniejszyć, że o konkretną skalę będzie się to tylko skalowało i zobaczycie, że mamy wtedy większą swobodę tak naprawdę modyfikowania tych przedmiotów, nie? Dobra, to wiemy już, jak działa oś gizmo, to tak naprawdę poznamy sobie jeszcze tylko jedną taką, bym powiedział, mega istotną rzecz, która jest bardzo często wykorzystywana. Mamy coś takiego jak duplikowanie, czyli no wiadomo, Ctrl-C, Ctrl-V, ale polecam zapamiętać, gdzieś przetestować sobie śmiało ten skrót klawiszowy, jakim jest Alt. Trzymając Alt na klawiaturze i przeciągając przez jaką oś gizmo, obojętnie którą, możemy te elementy od razu powielać. I to jest mega przydatne w momencie, gdy budujemy już sobie całą naszą scenerię, więc to, co bym chciał, żebyście zrealizowali, to tak naprawdę przetestujcie sobie dorzucanie tych różnych elementów. Możecie spróbować dorzucić sobie jakiś stolik, zbudujcie może taką prostą, ładnie wyglądającą scenerię. Czasami, gdy będziecie wrzucać jakieś elementy 3D, to już jest w zależności od sprzętu, on musi się tak jakby, no, wrzucić faktycznie, nie? Czyli gdzieś te tekstury muszą się załadować, to w prawym dolnym rogu często będziecie mieli jakieś powiadomienie typu preparing i będzie ilość na przykład rosła, nie? To znaczy, że tekstury się ładują, żeby wszystko ładnie wyglądało. Więc spróbujcie sobie stworzyć taką prostą, ładną scenerię, która wygląda po prostu dobrze. Na przykład jakiś stolik, możemy dorzucić do tego na przykład jakąś kanapę, możemy dorzucić jakąś lampę i tak dalej. Także ode mnie tyle. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i komentarza, jak wam się podoba. Mam nadzieję, że będzie ok i wierzę głęboko, że większość z nas przebrnie tutaj sukcesywnie przez tą naszą serię i nauczymy się naprawdę wiele. Także jeszcze raz dzięki i do następnego.